Cześć, witam serdecznie, tu znowu ja. Dzisiaj tak vlogowo. Jest niedziela, za oknem nawet przyzwoita pogoda, powiem. Co mogę dzisiaj powiedzieć? A propos, zbliżamy się powoli w kierunku świąt Wielkiej Nocy. I tak, jakichś takich wielkich planów nie mamy. Oczywiście tutaj teściu jedzie do Polski, no bo ma tą możliwość. My niestety, jakby się mój mąż uparł, to by mógł jechać, nie? Ale musiałby sam z Kacprem jechać. Ja niestety nie mogę, bo muszę pracować. No i nie mam tyle urlopu, jakbym chciała. I po prostu czasami ubolewam nad tym, bo wiele świąt, wiele takich fajnych rzeczy, ferii, nie ferii, nie możemy spędzić razem, czy wakacji nawet. To jest po prostu minus tutaj, nie mając prawie rodziny i musimy się zadbać tu o to sami, żeby to jakoś ogarnąć. Chociaż latem teściowa może przyjedzie, no to tam będzie z Kacperkiem te 2 tygodnie. Robert weźmie jeden tydzień, no będzie 3, no półtorej tygodnia właściwie. No i ja wezmę jeszcze 3 tygodnie, także 6 tygodni będzie jakoś 6,5 tygodnia będzie pokrytych. No. Jeśli chodzi o same święta, nie planujemy jakiejś nie wiadomo czego, żeby ugotować, wiadomo. Zobaczymy, co akurat będzie w korzystnej cenie i tak dalej. Wiadomo, jak ostatnie przykłady pokazały, trzeba na to też zwrócić czasami uwagę, ale jak są święta, no to można trochę zaszaleć. Jeśli chodzi o samo to, że Kaspi jest autystą, coraz lepiej u niego święta jakoś tak przechodzą i coraz lepiej Kacper zaczyna rozumieć, co się wokół niego dzieje. I także jeśli chodzi o same święta wielkanocne, podoba mi się to, że Kacperek coraz lepiej odbiera to, że się maluje jajka, wie, po co się maluje jajka, bo kiedyś miałam wrażenie, że on tego tak nie odbiera, nie za bardzo chciał je jeść i tak dalej, ale teraz on wiąże to ze sobą. Dobra, pomalowałem jajka albo coś zrobiłem i chętniej to zjem. I to właśnie zauważyłam, że u niego jest ta zmiana. Tu mam takie czasopismo, które sobie niedawno kupiłam.
Jeśli ktoś jest tutaj niemieckojęzyczny, czy umie niemiecki, może sobie i ma dziecko autystyczne, może sobie fajnie poczytać. Tu jest bardzo fajny artykuł o wybiórczości pokarmowej o autystów i ten temat jest wiele, wiele razy poruszany przez różnych rodziców, bo dziecko je jednostronnie, bo je za mało różnych innych rzeczy. Po prostu są pewne rzeczy, które dziecko nie może wytrzymać, czy nawet w konsystencji tego jedzenia, czy nawet kolor tego jedzenia, czy zapach tego jedzenia. Różnie może odbierać. Także jestem za tym, dziecko może próbować, ale nie należy dzieci zmuszać do próbowania, jeśli tego nie chcą. Po prostu, bo to jest najgorsze, co może być. I dziecko może po prostu się całkowicie rozmyślić i pewnych rzeczy przestać jeść. Albo po prostu wcale nie jeść i to będzie jego jakby odpowiedź na to, że zostało zmuszane do jedzenia. Także nie na tym rzecz polega, żeby zmuszać, tylko żeby zachęcać, prawda? Co mnie ostatnio zaskoczyło u Kacpra, szłam z nim do logopedy, to był piątek, i zaskoczyła mnie jedna sprawa. Nie zatrzymał się przy przystanku, nie robił mi scen, poszedł po prostu aż do samych drzwi pod logopedę bez żadnych problemów. U pani logopedy kolejne zaskoczenie. Kacper zaczyna interakcję, czyli ona się go pyta, on coś odpowiada i na tej zasadzie. Znaczy się oglądali książkę, która jest mu znana i po prostu zaczął się jakby z nią komunikować, bo ona się pyta, a co to za zwierzątko, a to, a tamto, jak robi to zwierzątko. No i Kacper w ten sposób odpowiadał. Co najciekawsze było dla mnie nowe zadanie dla niego, które Kacper bezbłędnie rozwiązał. Spoglądając na słowa, przeczytał dane słowo powoli, bo zna wszystkie litery, i dopasował do obrazka, co dla autysty jest bardzo ciężkim zadaniem i dla dzieci w jego klasie pani logopeda powiedziała, że dla dzieci go w klasie nie każde dziecko to umie. To już jest kolejny skok rozwojowy. I trzecia rzecz, Kacper stał się taki więcej elastyczny w ruchach. Już nie jest taki mega sztywny jak był i zaczyna się, więcej taki gibki jest i po prostu zaczyna lepiej skakać i tak dalej. No i pani logopeda się pyta, a co się stało, nie? No bo Kacper ten, no mówię, dużo z nim chodzimy, Przede wszystkim ma trampolinę w domu, która mu mega, mega dużo pomogła. Piłką gimnastyczną się bawimy tu. Także jest szereg rzeczy, które mu tutaj pomaga i dobrze było zainwestować te pieniądze, bo jednak dziecku trzeba pomóc i nam będzie lżej, i jemu też również będzie lżej. Jeśli chodzi o samo jedzenie i święta, na pewno nie będziemy w jakiś sposób kombinować gdzieś tam czegoś, wiadomo, nam obojgu zrobimy jakieś, możemy zrobić jakieś specjalne jedzenie dla Kacpra, dla spróbowania, jeśli on tego nie będzie chciał. Muszę mieć dodatkowo zrobioną dla niego alternatywę, którą na co dzień lubi właściwie. Żeby go nie zdenerwować, żeby on nie miał takiego czegoś, a tego nie jem, a wcale nie będę jeść. No po prostu nie można czegoś takiego dziecku zrobić, no bo jednak to jest ważne, żeby cokolwiek sobie zjadł. No, także tu się to poprawiło u Kacpra i liczę na nowe gdzieś tam postępy. Dzisiaj mnie zaskoczyło to, że Kacper bez żadnego ale usiadł i robił ze mną zadania, co mnie bardzo, bardzo ucieszyło. No bo wiadomo, mąż ma na popołudnie do pracy, co tu robić, nie? No to nie ma jakoś tak tego dnia w jakiś sposób zorganizowanego, że jakoś tam razem wspólnie gdzieś tam pojedziemy i tak dalej, no bo mąż potrzebuje samochód do pracy, no i po prostu jesteśmy w tym momencie uwiązani. No i nie mówię to jako, że to jest po prostu jakiś tam wada tego wszystkiego, ale po prostu posiedzieć w domu też trzeba i co plusem jest tego właśnie siedzenia, Kacpra się czymś zajmie. On nie robi czegoś takiego, bo wcześniej miał taką fazę, że nagminnie chciał wychodzić i jeździć samochodem, obojętnie gdzie, czy z celem, czy bez celu, po prostu hektolitry benzyny się spalało. Także i była wojna o to i musiałam po prostu Kacpra nauczyć też siedzieć w domu, zobaczyć, że można się bawić, zająć się czymś innym, czymś konkretnym, coś po prostu zająć się czymś takim, co jest niecodzienne. O. Co jeszcze planuję? Właśnie, co jeszcze udało mi się zrobić w ten weekend? Udało mi się, mimo tej głupiej pogody, mimo tego gradu, który wczoraj wszerz i wzdłuż przeczepał wszystko i powiem Wam, że on się pojawiał przelotny, potem zaś go nie było, potem przelotny. Ja mówię, kurde, znowu nie umyję tych moich okien.
No i mówię, postanowiłam, ach, raz kozie śmierć, ubrałam sobie kurtkę i zaczęłam myć te okna i umyłam wszystkie. Bardzo się cieszę z tego. Jeszcze w tym tygodniu trochę jesteśmy spóźnieni z robotą, ale Robert będzie w domu, także mi troszkę pomoże, z czego się bardzo cieszę i to jest bardzo duży plus jest teraz w tym momencie, bo naprawdę teraz będę mieć trochę ciężko w pracy, bo jedna osoba kolejna ma już znowu COVID w pracy, także no. Jeśli chodzi tu o noszenie maseczek, to niby znieśli te maseczki, ale 90% tutaj chodzących, 90% ludzi chodzi tutaj w maskach, co mnie bardzo, bardzo zaskoczyło. Normalnie Polacy w Polsce się cieszą, o nie będę nosić już tej szmaty i tak dalej, ale tutaj w Niemczech ja nie wiem, czemu tak jest mentalność społeczna, czy coś w tym stylu, po prostu nie mam pojęcia dlaczego, czym się ludzie tu kierują. Może tym, że jest wysoki stopień zakażenia, może tym, że się ludzie ciągle zakażają, może po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem, czym się tu ludzie kierują, ale nieważne. Nie będę tego tematu teraz poruszać, bo chciałam trochę przyjemniej porozmawiać i się nie stresować pewnymi rzeczami, bo stwierdziłam tak, co powiedziałam, to powiedziałam w pewnych vlogach i tak dalej. Nie będę się tym przejmować, zamartwiać, żyjemy w tym i musimy się do tego przyzwyczaić, że jest jednak trochę ciężej i czy z pieniędzmi, czy ogólnie jeszcze jako tako stać na to, czy na tamto, to jest prawda i nie będziemy się z tym kłócić. Powiem tak, jest fajna pogoda dzisiaj, nie wiem, zobaczymy, co będziemy mieć w planie, ale podejrzewam, że jest mega, mega mokro i to może mieć też na uwadze, także no. Co Kacper zrozumiał wczoraj, nie, przedwczoraj, przyszedł ze szkoły, teraz ma 2 tygodnie ferii, no i Robert będzie z nim w domu. No i zrozumiał to, że to, co dostał ze szkoły, tego czekoladowego zajączka, te jajuszka, co dostał, co pomalował w szkole, bo na pewno pomalował w szkole, wybrał sobie farbkę i malował te jajka. I zrozumiał, że to jest na święta, bo już chciał wcześniej to tam otwierać, coś tam, a ja mówię nie, to jest na święta i to dopiero otworzysz w niedzielę. Nie tą, tylko następną i tak dalej. I on to jakby zrozumiał. Kiedyś miał problem właśnie zrozumieć to, to on by już od razu chciał. Także jeśli chodzi o te takie trudne gdzieś tam zachowania, to bardzo się u niego to zmieniło. Poziom frustracji jakby u niego stał się wyższy i poziom znaczy się nie tej frustracji, tylko Żeby z tą przezwyciężania tej frustracji, czy nawet ten, nie wiem, nie umiem tego nazwać, po prostu mam to na końcu języka, ale jakby tak ta frustracja nie potęguje nad nim. To nie jest tak, że on coś mu się nie uda i już się martwi, już jest krzyk i tak dalej, mama pomóż, bo coś tam, coś tam. Po prostu zaczyna powoli sobie sam z tym radzić. I co mnie najciekawsze zaciekawiło, masło maślane. Najciekawiej odebrałam to, że ostatnio puścił sobie jakąś bajkę. No i ja chciałam mu to ustawić, ale on nie. On sam po prostu w pewnych momentach przestaje potrzebować mojej pomocy, co mnie bardzo cieszy, bo to znaczy, że gdzieś tam w jakichś aspektach się usamodzielnia i przede wszystkim to są jego techniczne aspekty, czyli te techniczne aspekty u niego górują, czyli to jest zaś jakiś u niego model czy talent w jakiś sposób do czegoś. Jeśli chodzi o codzienne sprawy, musi trochę nadrobić, ale już powoli, powoli zaczyna się z tym wszystkim oswajać i stawać się jakby tak silniejszym, silniejszym emocjonalnie i nawet to, o co ja się go pytam i gdzieś tam x czasu temu się uczył i ja się go pytam, co to jest i tak dalej, przykładowo części ciała, to on odpowiada, co to jest. I odpowiada jednocześnie pokazując nawet, gdzie jest nos, gdzie jest buzia i tak dalej. To mnie bardzo, bardzo ostatnio też również zaskoczyło, bo gdzieś tam ta komunikacja zaczyna się u niego <clears throat> i ta komunikacja nie jest jednostronna. I gdzieś tam od takiego momentu można powziąć dalszą terapię, dalsze dochodzenie do tego, żeby zaczął nauczyć się, zaczynał uczyć się życia w społeczeństwie, że ktoś drugi jest, że z nim można porozmawiać, nie tylko z mamą, z panią i tak dalej, że też są jego potem rówieśnicy, prawda? No i tak mi się wydaje, że jesteśmy na dobrej drodze, że Kacper właśnie tu w tym kierunku dąży. Ale do czego jeszcze zmierzam, to myślę, że na pewno na te święta wielkanocne, te przykładowo, bo ja będę mieć 4 dni wolnego, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, no to jak najprężniej wykorzystajmy Tak planuję, najprężniej wykorzystamy ten weekend, tak się da, żeby jakoś tak po prostu rodzinnie pobyć, bo naprawdę nam tego brakuje, a ostatnio są takie weekendy, że ciężko złapać wspólny weekend gdzieś tam, bo mąż pracuje, bo to i po prostu jest to gdzieś tam, gdzieś tego brakuje. I także na pewno z naszą rodziną, czy z rodzeństwem i tak dalej będziemy sobie telefonicznie składać życzenia, czy rozmawiać przez Skype'a, czy obojętnie co, po prostu żeby to jakoś wyglądało i nie żeby wyglądało, bo po prostu na co dzień też tak robimy i jakoś ta komunikacja, nawet ta dalsza rodzina funkcjonuje i każdy wie, co tam się u nas dzieje. Co nam pomogło nawet to, że właśnie mamy ten kanał i nasi bliscy mogą nas oglądać, jak sobie tu żyjemy, jak sobie Kacperek radzi. Mimo to, że nie możemy się widzieć, ale to jest bardzo akurat ten plus, że jednak jest jakaś motywacja, lubimy kręcić filmy, no to coś trzeba z tym zrobić, gdzieś tam jest zainteresowanie ku temu, gdzie zainteresowanie jest opisywaniem czegoś, czy pisaniem i tak dalej, no to po prostu ten Instagram, Facebook, czy inne media socjalne, no to właśnie tak na luzie, gadu gadu, dzisiaj po niedzielnemu. Także mam nadzieję, że Wam się taka luźna pogawędka podobała, bez żadnych tam dzisiaj polityczności i tak dalej. Takie po prostu luźna, naturalna pogadanka, bo takie czasami też potrzeba, prawda? Bo człowiek potrzebuje się czasami też troszkę wygadać i gdzieś tam posłuchać innych opinii, jak to u innych jest, jak zamierzają spędzać święta. Chętnie napiszcie mi w komentarzach gdzieś tam. Jeśli macie dzieci chore, to jak sobie radzicie z tym żywieniem, z tym właśnie, z tymi rzeczami, prawda? Ostatnią rzeczą, którą zrobiłam w czwartek, to był Gebärdenstammtisch, czyli to, co mówiłam kiedyś, ten język migowy dziecięcy, gdzie nauczyłam się parę takich różnych rzeczy do stołu wielkanocnego, jakby tam z Kacprem się komunikować, czyli pokazywać tymi różnymi znakami, rękami, nogami, jak się to mówi, próbować się z nim komunikować, żeby on wiedział przykładowo, jaki kolor jajka by sobie chciał wybrać, albo jaki kolor, żeby pomalować sobie, nie? No to właśnie dzięki temu nauczyłam się różnych rzeczy i wiem dobrze, że jakoś tak się przekłada to w szkole i on to wiąże jedno z drugim, jakoś tak mu łatwiej z tym żyć i on wtedy się czuje pewniej, że może się ze mną komunikować i prowadzi to do mniejszej frustracji, nawet W jakiś sposób do jakiejś, nie prowadzi to do jakiejś agresji albo takich stanów, no bo poprzez brak komunikacji u dzieci wyzwalają się stany agresji, czego byśmy nie chcieli, a brak komunikacji prowadzi do niczego, tylko do właśnie do różnych rękoczynów albo czegoś innego. To nawet nie chodzi o chore dzieci, chodzi nawet o dzieci zdrowe, czy nawet dorosłych, bo umiemy mówić, umiemy się porozumiewać językiem, nie żyjemy w epoce kamienia łupanego, czy w innym tam świecie, gdzie ludzie nie umieli ze sobą rozmawiać, więc także stawiajmy na komunikację, wzajemną komunikację i przede wszystkim dogadywanie się, wysłuchanie drugiego, bo to jest najważniejsze i tym akcentem żyjemy w społeczeństwie, tym akcentem chciałabym życzyć Wam miłego, słonecznego, niedzielnego popołudnia. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!